Witam wszystkich, witamy na naszym kanale. W tym filmie wspomnę o typowych problemach, których doświadczają pojazdy Ford Mustang i Mustang G T od dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Numer jeden. Niektóre modele z dwa tysiące siedemnastego roku zostały wycofane z rynku w U S A z powodu wadliwego urządzenia napełniającego przednią poduszkę powietrzną pasażera, które jest podatne na pęknięcie podczas wyzwalania poduszki powietrznej. Naprawa polegała na wymianie uszkodzonej poduszki powietrznej w pojazdach, których dotyczy problem, na nową, ulepszoną jednostkę. Numer dwa. Niektóre modele z dwa tysiące piętnastego roku zostały wycofane z U S A z powodu wadliwych zatrzasków drzwi, które mogą powodować nieprawidłowe zamykanie lub otwieranie drzwi podczas jazdy. Naprawa polegała na wymianie obu zamków drzwi w dotkniętych pojazdach. Numer trzy. Niektóre modele dwa tysiące dwudziestego wyposażone w automatyczną skrzynię biegów zostały wycofane z U S A z powodu wadliwego wspornika pedału hamulca, który jest zagrożony złamaniem podczas nagłego gwałtownego hamowania. Naprawa polegała na wymianie podejrzanego wspornika pedału hamulca w poszkodowanych pojazdach na nową część wykonaną z mocniejszych materiałów. Numer cztery. Niektóre modele Mustang G T trzysta pięćdziesiąt i trzysta pięćdziesiąt R z lat dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące siedemnastego roku zostały wycofane z U S A z powodu niewystarczającego zaciskania na zespole rurki chłodnicy oleju. Ten problem może spowodować wycieki oleju, które mogą spowodować uszkodzenie silnika z powodu braku smarowania części wewnętrznych lub pożaru silnika pod maską. Naprawa polegała na wymianie zespołu rurki chłodnicy oleju w pojazdach, których dotyczy ten problem, na nową część, która spełnia wymagania jakościowe określone przez producenta pojazdu. Numer pięć. Pokrywy zaworów w niektórych modelach od dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące siedemnastego roku wyposażonych w silniki pięćlitrowe są podatne na wypaczanie się pod wpływem ciepła silnika, co powoduje wycieki oleju. Aby rozwiązać ten problem, konieczne jest zamontowanie dodatkowych śrub w miejscach pokazanych strzałkami. Numer sześć. Sterownik hydrauliczny skrzyni biegów w niektórych modelach dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące siedemnastego roku wyposażonych w automatyczną skrzynię biegów sześć R osiemdziesiąt jest podatny na awarię i wymaga remontu lub wymiany. Numer siedem. Sprzęgło sprężarki klimatyzacji w niektórych modelach z lat dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące osiemnastego roku jest podatne na przedwczesne awarie. Awaria tej części powoduje, że układ klimatyzacji nie emituje zimnego powietrza i wymaga wymiany. Numer osiem. Czujnik prędkości wału wyjściowego w formowanej ramie prowadzącej umieszczony wewnątrz sześciobiegowej automatycznej skrzyni biegów sześć R osiemdziesiąt w niektórych modelach dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego jest podatny na awarię. Gdy ta część działa nieprawidłowo, może to spowodować gwałtowną zmianę biegu na niższy, a w skrajnych przypadkach tylne koła blokują się, gdy to się stanie.
Komputer zwykle przechowuje kody P zero siedemset dwadzieścia i P zero siedemset dwadzieścia dwa, gdy ta część działa nieprawidłowo. Są to typowe problemy, z którymi mają do czynienia pojazdy Ford Mustang i Mustang G T szóstej generacji. Miłego dnia!